Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma. Dzień dobry. Dzisiaj podsumowanie targów i tak drugi rok pod rząd nie zrobiliśmy relacji na żywo, nie ścigaliśmy się, kto pierwszy co pokaże z kanałami, które dobrze to robią. Nie jest naszym celem bycie prasą, która na co dzień na szybko podaje informacje. Staramy się robić raczej analizy i w ten sposób podeszliśmy właśnie w tym roku również do MSPO. I nasze wrażenia właśnie z MSPO Anno Domini 2025. Czołgi. Mamy troszeczkę dużo typów czołgów, co jest skutkiem tego, że pozbyliśmy się sporej ilości czołgów za darmo, to raz, a dwa, zniszczyliśmy swoje zdolności produkcyjne i nie zamawialiśmy regularnie czołgów PT-91, nawet w wersji z lat 90. Sprawdza się świetnie na polach Ukrainy, dla nas był rzekomo przestarzały. Tak jak kiedyś mówiłem, warto sobie wyobrazić, jak byśmy wyglądali, jeżeli byśmy od czasów kontraktu malajskiego zamawiali po prostu te dwie, cztery kompanie rocznie. Moglibyśmy sprzedawać starsze typy, żeby mieć pieniądze na nowsze i co najważniejsze, fabryka by działała, a dzisiaj mamy poważne wątpliwości co do deklaracji o możliwości uruchomienia produkcji polonizacji K2 na bazie fabryki, właśnie, czy jeszcze fabryki Bumar Łabędy. Oczywiście życzymy im, żeby to się udało, natomiast jak patrzymy na to, jak to wygląda, jak rozmawialiśmy na targach, to widać, że ten zakład pracy po bezinwestycyjnym trwaniu przez ponad 20 lat no, wygląda tak, jak wygląda i to nie jest wina zespołu, załogi, ale rzeczywistość wygląda, jak wygląda. W związku z czym wszystko ma być oparte na K2. K2 to jest czołg, który ma wiele zalet, przede wszystkim jest nowy, w związku z czym mniej się wszystko psuje. Jest nieprzemodernizowany, co mam na myśli mówiąc przemodernizowane. Pewne pojazdy, jeżeli są zbyt mocno zmodernizowane w stosunku do pierwotnego projektu, dostają poważnej nadwagi i kłopotów z zawieszeniem czy z innego rodzaju sprzętem. Tego typu problemy różne ma również Leopard 2 PL. I to jest oczywiście rzecz, o której się głośno nie mówi, natomiast no, obiektywnie rzecz biorąc, tego typu problemy istnieją w Leopardach. Leopard nie jest już perspektywicznym czołgiem dla Polski. Abrams nie jest perspektywicznym czołgiem dla Polski. Wydaje się, że jeżeli, co by było miłym zaskoczeniem, udałoby się spolonizować K2, wdrożyć do produkcji w Polsce i coraz bardziej polonizować produkcję, to jest to dobra baza do tego, żeby oprzeć również pojazdy towarzyszące na podwoziu K2. Na razie mamy na ten temat obietnice. Te obietnice były w formie modeli na MSPO, ale ile tych modeli się naoglądaliśmy przez lata. Ja byłem na prawie 20 już odsłonach MSPO i tak, modeli jest jeszcze więcej niż prototypów. Prototypów różnych też było sporo i z wielu z nich nic nie wyszło, a przydałyby się bardzo. Kto jeszcze pamięta, że mieliśmy mieć samobieżny system i rakietowy, i artyleryjski, przeciwlotniczy, który by się świetnie teraz sprawdzał, który można by używać. Oczywiście był w planach, były bodajże dwie sztuki kupione przez wojsko. Nic z tego nie wyszło. Także tak, to jest miejsce, w którym możemy mieć nadzieję, ale tych nadziei przedstawiałem już od momentu powstania Fundacji Państwu przez 10 lat wiele i z większości z nich nic nie wyszło. Borsuk. Borsuk jest pojazdem, który jest zbudowany w oparciu o bardzo specyficzne założenie taktyczno-techniczne i jest bardzo drogi w stosunku do tego, co oferuje. A oprócz tego, i to już jest, znaczy właściwie wszystko jest winą strony wojskowej, bo to ona założenia taktyczno-techniczne dawała. I takim papierkiem lakmusowym, niezbyt istotnym, może nie najbardziej kluczowym, ale po którym widać, że nie mamy spójnej doktryny w Wojsku Polskim, jest to, że mamy bojowy wóz piechoty nowy, pływający, który ma sześcioosobowy desant, a ma przewozić ośmioosobową załogę i nikt w ogóle o tym nie myśli. Trzeba by dostosować struktury tych batalionów, które mają wyposażenie, mają mieć na wyposażeniu BWP Borsuki. No po prostu dostosujmy struktury do tego, co ma być w rzeczywistości. To raz. Dwa, jak łatwo się domyślić, cena wieży wielokrotnie przekracza, powiedzmy delikatnie, więcej niż dwukrotnie przekracza wartość samego wozu i to jest naturalne, że systemy wieżowe są zawsze droższe, natomiast nie jest to wóz, który będzie mógł być szybko uzupełniany, nie jest to wóz, który w sytuacji kryzysu będziemy mogli produkować. I mówię tutaj nawet nie o kłopocie z dostępnością części, które ściągamy w stylu na przykład silników. To jest jedna z największych dziur polskiego przemysłu zbrojeniowego, brak możliwości produkowania własnych silników, ale mówię tutaj o tym, jakie zdolności rocznej produkcji mamy mieć w tych borsukach, w związku z czym to może być może nie wielki biały słoń, jak to niektórzy mówią, ale taki mały biały szczur, którego trudno będzie zastąpić, nawet jeśli okaże się bardzo skuteczny w boju, czego mu oczywiście życzę.
On oczywiście ma swoje wady, których są świadomi producenci. Mam nadzieję, że tą samą świadomość ma Agencja Uzbrojenia i Sztab Generalny. I to nie mówię po to, żeby tutaj szerzyć jakiś katastrofizm albo mówić wiem, ale nie powiem, ale są pewne rzeczy, których z przyczyn naturalnych mam nadzieję, że Państwo też, jeżeli posiadam pewną specyficzną wiedzę, to żebym się nią nie dzielił, tylko zaznaczam, żeby Państwo mieli w pamięci, że to nie jest cud. To jest wóz, który tak jak każdy projekt skomplikowany ma swoje słabe strony. Miejmy nadzieję, że te słabe strony z czasem nie okażą się problemem krytycznym. Jeżeli mówimy tutaj o kłopotach z Borsukiem, to z pewnością takim obiektywnym kłopotem jest lokalizacja fabryki i dostępność siły roboczej. To znaczy w Polsce na dzień dzisiejszy siła robocza jest problemem i dalsze rozwijanie HSW w tym miejscu bez jakiejś filii w miejscu, gdzie jest po prostu większa gęstość zaludnienia, może być problemem. Już według ocen samych pracowników i osób zarządzających HSW jest to obiektywnie bardzo duży problem, a przy rozwijaniu produkcji, przy założeniu, że będą chcieli produkować również ciężkiego BWP, który akurat naszym zdaniem jest całkowicie zbędny ze względu na koszt-efekt. Nie żebyśmy nie potrzebowali więcej BWP-ów, jak przyznano publicznie na MSPO, potrzebujemy ich 2000 w sumie BWP-ów, natomiast mamy mieć setkę w kilka lat i projektujemy kolejny, w związku z czym aż się prosi o jakiś wóz z literkami GF, do czego zaraz dojdziemy. Gap filler, nie wiem czemu to nie może być po polsku, tak jakieś rozwiązanie przejściowe, żeby zapełnić lukę, którą sobie sami zrobiliśmy przez 30 lat niedoinwestowania z mechu i przez niemodernizowanie z mechu, a potem przez oddawanie za darmo tych resztek, które były najsprawniejsze na Ukrainę. To są problemy, które mają różne przyczyny. Jeśli byśmy jedną, dwie z tych przyczyn zlikwidowali, to już byśmy byli w znacząco lepszym miejscu. W związku z czym może tu od razu przejdziemy do tego gap filler. To jest pytanie, na które nikt nie próbował, ani przemysł, ani strona zamawiająca potencjalnie nie wyraża w żaden sposób zainteresowania załataniem tej dziury, jaką mamy w zakresie bojowych wozów piechoty. A ponieważ to miałoby być łatanie dziury na szybko, to ani ciężki BWP się do tego nie przyda, który ma być zaprojektowany w HSW, ani Borsuk się do tego nie przyda, bo po prostu zdolności produkcyjne tego wozu są za małe.
To jest właściwie poziom manufaktury planowany. W związku z czym niestety należałoby się przeprosić z transporterami opancerzonymi, które możemy produkować lokalnie, które być może nawet musiałyby mieć trakcję kołową, a nie gąsienicową. Tak, gap filler to gap filler, natomiast transporter opancerzony ze zintegrowanym jakimś bezzałogowym systemem kalibru, nie wiem, 7, 12 czy 40 na pewno byłby potrzebny, żeby załatać dziurę, którą mamy po wydaniu najnowszych, nie najnowszych, <laughs> przepraszam, najbardziej jeżdżących BWP-ów, które są tak archaiczne, że nowoczesny transporter, nowoczesny nie znaczy najlepszy możliwy. Współcześnie wyprodukowany transporter opancerzony będzie znaczącym polepszeniem sytuacji desantu i batalionów zmechanizowanych. Obawiam się, że to jest problem, na który w ogóle nie patrzymy, a który jest obiektywnie bardzo dużym problemem. Złośliwy mogliby powiedzieć, że nie mamy zdolności nie tylko produkowania transporterów opancerzonych jako właśnie tego gap fillera, mówiąc pięknie po anglosasku, ale i nawet z ciężarówkami moglibyśmy mieć kłopot. No ale to jest problem, o którym właśnie nikt nie mówi. Ja wiem, że wielu z Państwa mogłoby się obrazić na tą propozycję, którą właśnie przedstawiłem, o tym, że potrzebujemy transporterów opancerzonych zamiast BWP-ów, no ale jeżeli mamy mieć niedługo kryzys, niedługo wojnę, o czym twardo czy ten, czy poprzedni rząd mówił, że jest takie zagrożenie, w co ja grzecznie wierzę, jest to oczywiście możliwe. W związku z czym na to prawdopodobieństwo jest psim obowiązkiem państwa przygotowywać się. Problemem jest to, i to widać na przykład po takich projektach jak Bóbr, długotrwałość projektowania, certyfikowania, co też nie jest winą przemysłu, bo jeżeli w trakcie certyfikowania wielokrotnie zmienia się wymagania, które się stawia danemu wozowi, to skutek jest taki, że certyfikacja trwa latami, że wdrożenie do produkcji trwa latami, a dostajemy dziwaczne narzędzie, które ma spełniać wszystkie wymagania, więc żadnego z nich nie spełnia dobrze, natomiast z pewnością kosztuje nadzwyczajnie, ponadprzeciętnie dużo i jak się o tym rozmawiało z przedstawicielami przemysłu w przypadku wielu wozów, czy to Borsuka, czy jakiegokolwiek innego, to tak, nie tylko zresztą wozów, tak, to jest obiektywny problem, że wojsko chce zawsze jak najwięcej, bo czy to się rozmawia z producentem umundurowania i oporządzenia, czy z producentem wozów bojowych, wnioski z tych rozmów są dokładnie takie same. Strona wojskowa wymaga za dużo, nie rozumie, że to jest pewien suwak, czyli jeżeli jakieś zdolności uzyskujemy, to inne osłabiamy, oni chcą wszystko naraz, w związku z czym jest to olbrzymi problem, który Skutkuje dziwacznymi pomysłami, czy bardzo drogimi pomysłami, czy brakiem wdrażania nowych rozwiązań. Tutaj nie wiem, czy Państwo pamiętają zintegrowane oporządzenie żołnierza Tytan bodajże, które miało kiedy 11 lat temu wejść w życie. Nikt za to nie odpowiedział. Wszyscy się czują dobrze i nie widzą problemu, żeby się martwić tym, że nie ma takiego zintegrowanego systemu oporządzenia wojskowego. To jest tak niski poziom, a mamy z nim problem właśnie dlatego, że mamy trudności z procesem planowania, czyli za dużo chcemy naraz. Również takich wyników danego oporządzenia czy sprzętu, które się wzajemnie wykluczają albo generują nadmiarowe koszty. I to wszystko wynika z czego? Z braku doktryny. To jest coś, o czym trzeba trąbić bez przerwy. Nie mamy doktryny, w związku z czym, ponieważ założenia taktyczno-techniczne powinny wynikać z doktryny, jeżeli nie mamy doktryny, to założenia taktyczno-techniczne jako dupokryjka, mówiąc brzydko, muszą posiadać wszystko, żeby potem jakiś złośliwy, niedouczony poseł nie oburzał się, że jakichś gwizdków nie ma w oporządzeniu czy w wyposażeniu danego sprzętu. Good enough to jest coś, o czym Amerykanie bardzo chętnie dzisiaj mówią i czego jeszcze w Polsce się nie nauczyliśmy, a ładnie to widać po tym, co pokazywali Ukraińcy. Znaczy potrafili pokazać kopię wyrzutni kaliber 128 mm wyrzutni artylerii rakietowej, które nie są szczytem osiągnięć zdolności, jeżeli porównamy to z HIMARSami na przykład, to jest właściwie już zupełnie inna kategoria sprzętu, chociaż ma ten sam korzeń. Natomiast jedno nie wyklucza drugiego i to było bardzo ładnie widać po stoiskach ukraińskich, czy po rozmowie z różnego rodzaju inżynierami, z którymi rozmawialiśmy. Za tą rozmowę też szczególnie jednemu inżynierowi dziękuję, który właśnie rozmawiał ze mną, 2 godziny mi poświęcił niemalże, żeby tłumaczyć mi zawiłości, trudności związane z procesem projektowania uzbrojenia rakietowego dla wojsk, dla artylerii na poziomie nie taktycznym, na poziomie operacyjnym. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że właśnie jak się spojrzy na tych Ukraińców, to z jednej strony mamy rakiety, które mogą być szybkim uzupełnieniem zdolności ogniowych na poziomie taktycznym najniższym, czyli nawet ciągnione wyrzutnie rakiet kaliber 128 mm, które taka salwa 12 rakiet to jest przecież ogień właściwie baterii artylerii przyjęty, który może obezwładnić jakiś punkt ogniowy bardzo szybko. A z drugiej strony pociski manewrujące, które Ukraińcy chcą sobie robić, planują je i jak się przyjrzymy projektom tych rakiet, to można mieć dziwne wrażenie, że inżynierzy ukraińscy kierowali się zasadą, którą można zobaczyć w jednym z raportów fundacji na temat modeli pozyskiwania sprzętu i wydaje się, że pewne zdolności pozyskali od bardzo ważnych sojuszników swoich i naszych całkowicie bezlicencyjnie, czego oczywiście nasi sojusznicy są całkowicie świadomi, bo wystarczy spojrzeć na makiety tych rakiet i widać, jakie zdolności, których nie mieli Sowieci, które nie są, które są znane tylko z pocisków jednego z naszych sojuszników, są zintegrowane w nowych projektach ukraińskich i Ukraińcy w ogóle się tym nie przejmują, a i ci, którzy mogliby ich pozywać za bezlicencyjne kopie, też nic w tym zakresie nie robią. Wydaje się, że warto by było zainwestować w to, żeby zrozumieć rozwiązania, które dostajemy licencyjnie, chociażby po to, żeby je obejść, albo w razie kryzysu po prostu wykorzystać bezlicencyjnie. Nie byłoby w tym nic niemoralnego. Warto pamiętać, że kradzież i kradzież własności to są zupełnie inne kwestie, chociaż wbija nam się, że moralnie jest to samo. Istotą kradzieży jest to, że jeżeli mnie okradnie ktoś, to ja nie mam swojej własności, a on z niej korzysta. Natomiast jeśli ktoś skopiuje sposób, w który zajmuje się ogródkiem, nie polecam, jestem bardzo kiepski w stosunku do roślin, to mogę być zły na niego, ale no, kopiowanie jest najwyższą formą uznania, tak mi się wydaje. W związku z czym w sytuacji kryzysu, gdzie jest ryzyko przetrwania państwa, to oczywiście można sięgać do takich rozwiązań. Wielcy nieobecni na targach to właśnie ten gap filler dla BWP. Żadnych rozwiązań, które by... Może się wydawać dziwne, że mówię o tym a propos targów uzbrojenia, ale właśnie na tym polega system i na tym polega doktryna, tak, że jeżeli grozi nam wojna pełnoskalowa, to część sprzętu, która nie musi być najwyższej jakości, a większość sprzętu nie musi być najwyższej jakości, powinna być dostosowana nie tylko do tego, jak chcemy, żeby to było produkowane w tej jednej, jedynej państwowej fabryce, ale powinien sam projekt być dostosowany do tego, żeby można było go w czasie wojny produkować w wielu różnych miejscach, czyli żeby same projekty były dostosowane do planu mobilizacji gospodarki. Tak? Jeżeli mamy zbyt skomplikowany sprzęt, to poprzez mobilizację gospodarki nie będziemy w stanie realizować zwiększonych potrzeb wojskowych. Dlatego mówię o tym a propos sprzętu i to jest ten wielki nieobecny polskiego myślenia o sprzęcie, o zapotrzebowaniu dla wojska, bo Właśnie tego typu rzeczy jak transport dla lekkiej piechoty, transport dla piechoty, transport dla zmechu, przynajmniej sporej części zmechu, powinien nie być najlepszy, a być szybko zastępowalny i zastępowalny przy użyciu mocy produkcyjnych zakładów cywilnych, które w ramach planu mobilizacji gospodarki mogłyby zacząć produkować sprzęt wojskowy. Też nie było żadnych ofert, co jest zrozumiałe, no bo nie ma żadnych planów ze względu na brak spójności naszego rozwijania rzekomego potencjału, bo raczej to są zakupy wielkie dla wojska, a nie rozwijanie potencjału. Bo jeżeli naprawdę byśmy na poważnie myśleli o tym, że potrzebujemy w sumie ponad 4,5 tysiąca pierwszej linii bojowych wozów piechoty, BWP-ów i ciężkiego sprzętu tego typu, nie licząc uzupełnień i rezerw, to trzeba też zaplanować magazyny dla amunicji, magazyny do części zamiennych, magazyny dla smarów, magazyny dla paliwa, magazyny dla garaży dla samego sprzętu. I nie widać wielkiego budowania garnizonów w Polsce, w związku z czym nie ma ofert na budowanie tych garnizonów, a wydaje się, że jeżeli byśmy realizowali to spójnie, to na targach powinny być firmy budowlane, które by nie tylko umocnione jakieś pozycje proponowały budowanie, ale właśnie masowe budowanie magazynów. Tyle z MSPO z naszej strony. Chodziliśmy tam 2 dni. Większość zespół fundacji tam był czteroosobowy, największy w historii i większość czasu zajęło nam rozmowy, a nie nagrywanie i to nagrywanie jednak uznałem, że jest mniej istotne. Bardziej istotne są rozmowy, zwłaszcza że w wielu miejscach wiele osób bardzo chętnie z nami rozmawiało, szczerze i uczciwie, natomiast obawiało się stanąć przed kamerą ze względu na to, że albo trudno było wydobyć zgodę przełożonego, albo ze względu na to, że mogło to by zaszkodzić ich własnemu karierze zawodowej, po prostu, co ja oczywiście rozumiem. Natomiast za co dziękuję wszystkim osobom, wszystkim rozmówcom, to za szczerość, za uczciwość i za to, że chcieli z nami szczerze i uczciwie rozmawiać, bo doceniają to, że staramy się w fundacji przedstawiać prawdę merytorycznie, uczciwie i wbrew pozorom niezłośliwie. To znaczy, tak jak mówiłem tutaj w przypadku Borsuka, to, że mamy świadomość poważnych punktów słabych w całym projekcie, nie znaczy, że będziemy o nich mówili publicznie, właśnie ze względu na to, że wszystkie projekty mają słabe punkty i złośliwe mówienie o słabych punktach projektu, który dopiero startuje, nie wydaje nam się, żeby był przydatny z perspektywy dobra państwa polskiego czy dobra polskiego przemysłu. W związku z czym tylko zaznaczamy, żeby osoby kompetentne mogły się nad tym pochylić i merytorycznie się tym zająć, Tyle na ten temat, myślę, wystarczy. Dziękujemy Państwu za wsparcie, dziękujemy za liczne słowa poparcia na targach od wielu osób, czy to w mundurach, czy to z przemysłu. I na marginesie mogę przypomnieć, bo bardzo się cieszę, że ze sklepu fundacji bardzo dobrze schodzi zarys etyki wojskowej. Dużo lepiej niż, zapotrzebowanie jest dużo większe niż szacowaliśmy, w związku z czym musieliśmy zrobić dodruk. Ten dodruk do nas przyszedł z powrotem, można zamawiać zarys etyki wojskowej, coś, co powinno być jedną z podstaw szkolenia oficerów i w ten sposób też pośrednio mogą Państwo nas wesprzeć, w związku z czym dwie pieczenie przy jednym ogniu. Dziękuję za cierpliwość, pozdrawiam i do usłyszenia.